Ostatnie ujawnienie trzeciej tajemnicy fatimskiej wywołało ogromne poruszenie w Stanach Zjednoczonych, przyciągając uwagę wielu ludzi i budząc poczucie niepokoju w całym kraju. Niewielu spodziewało się tak głębokiego przesłania, które zdaje się odnosić do naszych czasów. Tajemnica wzywa Amerykanów do czujności i obserwacji znaków mogących wskazywać na spełnienie tych ostrzeżeń. Otoczona aurą tajemnicy, profecja skłoniła wielu do zadawania pytań, czy kraj nie stoi na progu mrocznego rozdziału przewidzianego ponad 100 lat temu. Jeśli wierzysz w Boga i Chrystusa, poświęć chwilę, aby zgłębić to przesłanie. Objawienia Matki Bożej w Fatimie w 1917 roku przyniosły głęboki przekaz podzielony na trzy części. To jednak trzecia tajemnica, zagadkowa i przez dziesięciolecia skrywana, wzbudziła największe spekulacje. Podczas gdy dwie pierwsze części szybko ujawniono, trzecia pozostawała w sekrecie przez ponad 80 lat, co wzbudziło ciekawość i liczne teorie dotyczące powodów tak długiego ukrywania jej treści przez Watykan. Kościół podjął decyzję o ujawnieniu tajemnicy jedynie papieżowi i wyższym rangą urzędnikom. W 1959 roku papież Jan XXIII przeczytał tajemnicę, lecz zdecydował o jej zachowaniu w tajnych archiwach watykańskich z instrukcją, by nie ujawniać jej, dopóki nie nadejdzie bardziej odpowiedni czas. Decyzja ta wywołała spekulacje na temat tego, co mogło być tak niepokojącego, by uzasadniać tak długi okres milczenia. Ostatecznie w 2000 roku Watykan opublikował część przesłania. Akt ten jednak nie rozwiał wątpliwości. Wielu teologów uważało, że opublikowana wersja była mniej doniosła niż się spodziewano. Niektórzy podejrzewali, że kluczowe elementy mogły zostać pominięte. Pytanie, dlaczego tajemnica była skrywana przez tak długi czas, wciąż pozostaje aktualne. Pierwsza tajemnica fatimska ostrzegała przed pierwszą wojną światową, zwiastując cierpienie, które spadnie na ludzkość, jeśli ta nie nawróci się na Boga. Przekaz Maryi do trojga pastuszków, Łucji, Franciszka i Hiacynty, był jasny. Jeśli świat nie zmieni swojego postępowania, nadejdą kolejne katastrofy. Choć pierwsza wojna światowa zakończyła się w 1918 roku, proroctwo zdawało się przewidywać jeszcze więcej konfliktów, co znalazło potwierdzenie w wybuchu II wojny światowej w 1939 roku.
Druga tajemnica przestrzegała przed reżimem ateistycznym, który miał prześladować wierzących i prowadzić do odrzucenia wiary. Ostrzeżenie to zbiegło się z rewolucją październikową w Rosji w 1917 roku, która przyniosła narodziny komunizmu i falę prześladowań religijnych. Maryja wzywała do poświęcenia Rosji jej niepokalanemu sercu, by uniknąć szerzenia się błędów tego reżimu. Dopiero w 1984 roku dokonano aktu poświęcenia, ale pozostaje pytanie, czy wypełnił on wolę Matki Bożej. Wreszcie trzecia tajemnica, ujawniona w 2000 roku, ukazywała wizję biskupa w bieli, interpretowaną jako papież przemierzającego zniszczone miasto. Choć uznano to za odniesienie do zamachu na Jana Pawła II w 1981 roku, wielu uznało, że brakowało w niej odniesień do poważniejszych zagrożeń, takich jak wojna nuklearna czy kryzys duchowy. Niektórzy sugerują, że część tajemnicy mogła zostać pominięta, aby uniknąć kontrowersji. Tajemnica fatimska pozostaje głębokim przypomnieniem o wyborach, przed którymi stoi ludzkość. Podążanie ścieżką wiary i pokoju lub materializmu i konfliktów. To przesłanie, choć trudne, niesie ze sobą również nadzieję na odnowę duchową i pokój, jeśli świat powróci do Boga. Spekulacje na temat możliwych ukrytych fragmentów trzeciej tajemnicy fatimskiej skłaniają nas do zadania pytania o rolę wielkich mocarstw, w szczególności Stanów Zjednoczonych, w kontekście proroczych przesłań z Fatimy. Jeśli ostrzeżenia Matki Bożej wciąż zachowują swoją aktualność, mogą sugerować trwającą duchową walkę, która wykracza poza granice pojedynczego narodu. W świecie, gdzie sekularyzm i materializm głęboko zakorzeniły się w codziennym życiu, subtelne wpływy ideologii ateistycznych mogą niepostrzeżenie oddziaływać na społeczeństwa i instytucje. Stany Zjednoczone, jako globalne mocarstwo polityczne, kulturowe i technologiczne, mogą znajdować się na rozdrożu między promowaniem drogi duchowej a wspieraniem ideologii, które osłabiają wiarę na całym świecie. Choć pytania te pozostają bez odpowiedzi, tajemnica trzeciego przesłania nadal intryguje. Być może zawiera ono wskazówki dotyczące roli, jaką wpływowe narody odegrają w przyszłości ludzkości, a także ostrzeżenia o zagrożeniach dla duchowego dziedzictwa w coraz bardziej zsekularyzowanym świecie. Rozważając miejsce Stanów Zjednoczonych w kontekście trzeciej tajemnicy fatimskiej, dostrzegamy pewną dwoistość. Z jednej strony kraj ten postrzegany jest jako prosperujące i silne państwo, które oferuje wolność religijną i możliwości milionom ludzi. Z drugiej strony krytykuje się go za szerzenie wartości materialistycznych i sekularnych oraz za udział w konfliktach politycznych i militarnych, które destabilizują świat. Powstaje więc pytanie, czy Stany Zjednoczone są siłą nadziei, czy zagrożeniem duchowym dla przyszłości ludzkości. W XX wieku, szczególnie po II wojnie światowej, Stany Zjednoczone ugruntowały swoją pozycję jako globalne mocarstwo, promujące wolność religijną i stawiające opór ateistycznemu komunizmowi, systemowi, przed którym ostrzegała fatimska profecja. Wspierając ruchy religijne na całym świecie, kraj ten umacniał swój wizerunek obrońcy wiary. Jednak jednocześnie stał się jednym z głównych propagatorów konsumpcjonizmu i materializmu, co przyczyniło się do erozji wartości duchowych zarówno w kraju, jak i za granicą. Kultura masowa Stanów Zjednoczonych, oparta na poszukiwaniu bogactwa i przyjemności, osłabiła tradycje religijne w wielu społeczeństwach. W ostatnich latach kraj zmaga się z kryzysem wewnętrznym, a młodsze pokolenia coraz częściej odwracają się od kościołów i przyjmują bardziej sekularną wizję świata. Budzi to obawy o przyszłość wartości religijnych w Ameryce. Jednocześnie decyzje polityczne i sądowe wzbudzają intensywne debaty na temat roli religii w społeczeństwie. Ta dwoistość sprawia, że trudno ocenić, czy Stany Zjednoczone wypełniają, czy też sprzeciwiają się ostrzeżeniom trzeciej tajemnicy fatimskiej. Choć kraj ten wciąż posiada aktywne wspólnoty chrześcijańskie i misjonarzy, jego globalny wpływ kulturowy wydaje się przyczyniać do duchowego upadku, sugerując, że walka między światłem a ciemnością, o której mowa w profecji, wciąż trwa. W ostatnich dekadach Stany Zjednoczone doświadczyły klęsk żywiołowych i kryzysów społecznych, które wielu interpretuje jako możliwe znaki ostrzeżeń fatimskich. Huragany, pożary, powodzie i susze podważyły zaufanie do współczesnej infrastruktury, a napięcia społeczne, nierówności, podziały polityczne i przemoc miejska uwidoczniły głęboki kryzys społeczny. Rosnące problemy zdrowia psychicznego oraz pustka egzystencjalna, zwłaszcza wśród młodzieży, przypominają o potrzebie nawrócenia, aby uniknąć przepowiedzianych tragedii. Wobec narastających napięć międzynarodowych Stany Zjednoczone znajdują się w centrum wielu konfliktów, od Bliskiego Wschodu po Europę Wschodnią. Ich decyzje mogą zaważyć na przyszłości świata. Jeśli ostrzeżenia z Fatimy są prawdziwe, Przyszła wojna może być czymś więcej niż tylko konfliktem geopolitycznym, może być skutkiem odwrócenia się ludzkości od Boga. W tym kontekście rola Stanów Zjednoczonych będzie kluczowa. Czy staną się promotorem pokoju, czy przyczynią się do chaosu, zależy od decyzji podejmowanych w najbliższych latach. O trzeciej tajemnicy fatimskiej mówi się dziś więcej niż kiedykolwiek wcześniej, a znaki jej wypełniania wydają się rozwijać na naszych oczach. Jednak kluczowe pytanie brzmi, czy jesteś gotowy, by zmierzyć się z prawdą? Nie ignoruj tego przesłania, bo może ono dostarczyć niezbędnych wskazówek do zrozumienia tego, co dzieje się w Meksyku i jak może to wpłynąć na resztę świata. Wydarzenia, które wielu łączy z trzecią tajemnicą fatimską, są nie tylko niepokojące, ale także bliższe niż się wydaje. Stawką nie jest tylko przyszłość jednego kraju, ale całej ludzkości. Kościół katolicki przez dekady starał się utrzymać tę tajemnicę w sekrecie, ale dziś znaki stają się zbyt oczywiste, by je ignorować. Trzecia tajemnica fatimska to nie tylko prorocza wizja zniszczenia, ale także przesłanie skierowane do współczesnego świata, który stopniowo oddala się od swoich duchowych korzeni. W tym kontekście Meksyk jawi się jako miejsce, gdzie duchowy i społeczny kryzys osiąga punkt krytyczny. Nie jest przypadkiem, że właśnie tam w tym momencie dzieją się tak niepokojące wydarzenia. Kontekst historyczny tajemnicy fatimskiej. W 1917 roku w małej portugalskiej wiosce Fatima troje dzieci, Łucja, Hiacynta i Franciszek, doświadczyło serii objawień Matki Bożej. Maryja przekazała im trzy tajemnice, które miały głęboki wpływ na historię Kościoła i ludzkości. Pierwsze dwie zostały szybko ujawnione. Wizja piekła oraz proroctwo o zakończeniu I wojny światowej i początku nowego, jeszcze bardziej niszczycielskiego konfliktu, jeśli ludzkość nie zmieni swojego postępowania. Jednak to trzecia tajemnica budziła największe obawy i spekulacje. W 1960 roku spodziewano się, że Kościół ujawni treść tej tajemnicy, ale Watykan postanowił ją ukryć, co tylko zwiększyło napięcie i ciekawość. Dlaczego przesłanie było trzymane w tajemnicy przez tak długi czas? Niektórzy wierzą, że zawierało ono ostrzeżenie tak dramatyczne, iż mogło wywołać panikę na całym świecie.
Ostatecznie w 2000 roku Jan Paweł II zdecydował o ujawnieniu treści tajemnicy. Zgodnie z oficjalną wersją Watykanu była to apokaliptyczna wizja biskupa ubranego na biało, interpretowanego jako papież, przemierzającego zniszczone miasto i ginącego z rąk żołnierzy wraz z innymi duchownymi i wiernymi. Mimo ujawnienia wizji wielu teologów uważa, że najbardziej niepokojąca część przesłania wciąż jest ukrywana. Niektórzy sądzą, że trzecia tajemnica fatimska odnosi się do głębokiego kryzysu duchowego i moralnego, który wstrząśnie fundamentami Kościoła i świata. Kryzys ten, jak się uważa, może już się manifestować w krajach takich jak Meksyk, gdzie wiara słabnie, a społeczeństwo zmaga się z katastrofami naturalnymi i problemami społecznymi. Meksyk jako centrum kryzysu. Meksyk, przez wieki bastion katolicyzmu w Ameryce Łacińskiej, znajduje się dziś na duchowym rozdrożu. Nowe pokolenia coraz bardziej oddalają się od wiary swoich przodków, a tradycyjne praktyki religijne, które kiedyś jednoczyły społeczności, odchodzą w zapomnienie. Upadek moralności, zastępowanie duchowości materializmem oraz narastające konflikty społeczne są postrzegane przez wielu jako realizacja ostrzeżeń Matki Bożej. Wezwanie do nawrócenia. Trzecia tajemnica fatimska nie jest jedynie wizją zniszczenia. To również apel o nawrócenie i duchową odnowę. Maryja ostrzegała, że jeśli świat się nie nawróci, ludzkość czeka wielkie cierpienie. Jej przesłanie pozostaje dziś niezwykle aktualne, gdy widzimy społeczeństwa zmagające się z podziałami, kryzysami duchowymi i moralnymi. Czy jesteśmy gotowi, by odpowiedzieć na to wezwanie, czy też powtórzymy błędy przeszłości? Przesłanie Fatimy przypomina, że nasze decyzje mają dalekosiężne konsekwencje, a czas na działanie może się szybko skończyć. Świat pogrąża się w kryzysie, który może na zawsze zmienić wiarę i duchowość. W miarę jak obecny cykl dobiega końca, przesłanie trzeciej tajemnicy fatimskiej staje się coraz bardziej jasne. Bez modlitwy i pokuty koniec tej ery może nadejść szybciej, niż się spodziewamy. Ostrzeżenie jest proste, ale niepokojące. Ludzkość stoi w obliczu wielkiego niebezpieczeństwa, a Meksyk, kraj głęboko zakorzeniony w wierze katolickiej, może stać się centrum globalnej transformacji duchowej. To, co obserwujemy, nie jest przypadkiem, a przesłanie Matki Bożej nie powinno być lekceważone. Meksyk na duchowym rozdrożu.
W kolejnych analizach warto przyjrzeć się, w jaki sposób te znaki odnoszą się do współczesnych wydarzeń w Meksyku i jakie mają znaczenie dla przyszłości całej ludzkości. Meksyk znajduje się obecnie w centrum duchowego kryzysu, co budzi poważne obawy. Dlaczego właśnie ten kraj wydaje się być tak blisko związany z realizacją trzeciej tajemnicy fatimskiej? Aby to zrozumieć, trzeba spojrzeć zarówno na przeszłość, jak i na teraźniejszość Meksyku. Przez wieki Meksyk był jednym z najbardziej katolickich krajów świata. Od objawień Matki Bożej z Guadalupe kraj ten utrzymywał szczególną więź z katolicyzmem, stając się symbolem wiary w Ameryce Łacińskiej. Matka Boża z Guadalupe, patronka Meksyku, odgrywała kluczową rolę w kształtowaniu narodowej tożsamości. Jednak w ostatnich latach nastąpiła dramatyczna zmiana. Meksyk, który niegdyś był głęboko religijny, teraz przeżywa bezprecedensowy kryzys duchowy. Narastający dystans wobec wiary, oddalenie się od wiary w Meksyku postępuje w zastraszającym tempie. Młodsze pokolenia coraz bardziej odwracają się od Kościoła katolickiego. Kraj, który kiedyś był zjednoczony wokół swoich wierzeń i tradycji religijnych, obecnie przejawia wyraźne oznaki duchowego rozłamu. Kościoły świecą pustkami, religijne święta tracą swoje znaczenie, a praktyki, które kiedyś były święte dla rodzin, są ignorowane przez nowe pokolenia. Jednak ten kryzys duchowy nie dotyczy wyłącznie religii, jest głęboko powiązany z szeregiem zmian społecznych i politycznych, które dotknęły kraj w ostatnich latach. Meksyk zmaga się z narastającą przemocą, zwłaszcza związaną z kartelami narkotykowymi oraz endemiczną korupcją, która podważa zaufanie do instytucji. Ulice niegdyś tętniące życiem i kulturą teraz są przesiąknięte strachem i niepewnością. Wrażenie, że kraj traci swój kierunek, staje się coraz bardziej powszechne. Związek z trzecią tajemnicą fatimską. To właśnie w tym kontekście związek Meksyku z trzecią tajemnicą fatimską staje się bardziej widoczny. Według ostrzeżenia Matki Bożej świat stanie w obliczu wielkich prób, jeśli nie powróci do Boga. Przesłanie to nie dotyczy wyłącznie katastrof naturalnych, ale także kryzysu moralnego i duchowego, który może pogrążyć ludzkość w czasach ciemności. To, co obserwujemy w Meksyku, może być pierwszym widocznym znakiem spełnienia tej przepowiedni. Utrata wiary ma bezpośredni związek z narastającą przemocą, korupcją i chaosem społecznym.
Meksyk, który kiedyś czerpał swoją siłę z duchowości, teraz traci swoje najgłębsze wartości. Te wydarzenia mogą nie być odosobnione. Meksyk może być zwiastunem globalnego kryzysu, który dotknie także inne kraje odchodzące od swoich duchowych korzeni. Przepowiednia fatimska ostrzega, że bez modlitwy i nawrócenia świat stanie w obliczu ogromnych trudności. To, co dzieje się dziś w Meksyku, jest tego odzwierciedleniem. Naród, który zaniedbał swoją wiarę, doświadcza dramatycznych konsekwencji. Pytanie brzmi, co to oznacza dla reszty świata? Czy wydarzenia w Meksyku to jedynie początek głębszego kryzysu, który obejmie całą ludzkość? Nie jest przypadkiem, że Meksyk znajduje się w centrum tego proroczego wypełnienia. Przez wieki postrzegano go jako bastion katolicyzmu w Ameryce Łacińskiej. Jednak obecny upadek wartości moralnych i utrata wiary wskazują na poważne zagrożenia. Jeśli Meksyk z jego silnymi katolickimi tradycjami doświadcza takiego kryzysu, co czeka resztę świata? Ostateczne ostrzeżenie trzecia tajemnica fatimska nie jest jedynie przepowiednią zniszczenia, to również apel o duchową przemianę. Matka Boża ostrzegała, że bez modlitwy i pokuty świat znajdzie się w obliczu katastrofy. Przesłanie to pozostaje aktualne i jest wezwaniem do działania, zanim będzie za późno. Grzech i uzdrowię ich ziemię. Czy Stany Zjednoczone szukały oblicza Boga, czy też nadal podążają ku ciemności? Huragany, takie jak Helen i Milton, mogą być ostrzeżeniem, że konsekwencje nieposłuszeństwa już nadeszły. Biblia ostrzega, że w czasach ostatecznych będziemy widzieć znaki na ziemi i na niebie. Jezus w Ewangelii Łukasza 21:11 przestrzegał, że będą wielkie trzęsienia ziemi, głody i epidemie w różnych miejscach, a także znaki na niebie. Czy huragany i inne katastrofy naturalne nie są właśnie tymi znakami, które Jezus przepowiedział? Wzrost częstotliwości i intensywności katastrof naturalnych, takich jak huragany, trzęsienia ziemi i pandemie, to coś, czego nie możemy zignorować. Te wydarzenia pokrywają się z biblijnymi ostrzeżeniami o czasach ostatecznych. Widzimy wypełnienie proroctw, które zapowiadały świat w chaosie przed przyjściem Pana. Izajasz 24:20 ostrzega, że ziemia będzie chwiała się jak pijany, a sama ziemia wydaje się reagować na grzech i ludzką buntowniczość. Dziś bardziej niż kiedykolwiek widzimy, jak świat zdaje się chwiać, rozpadając się pod ciężarem zła. Katastrofy naturalne, wojny i globalne kryzysy nie są tylko efektem zmian klimatycznych czy problemów politycznych.
Dla tych, którzy znają Pismo Święte, te wydarzenia są wyraźnymi ostrzeżeniami. Bóg mówi nam, że czas się kończy. Jego cierpliwość jest wielka, ale ma swoje granice, a czasy ostateczne są bliżej niż myślimy. Celem tych katastrof nie jest tylko kara, ale obudzenie naszej świadomości. Bóg pragnie, abyśmy zrozumieli powagę czasów, w których żyjemy. Choć świat jest w chaosie, wciąż istnieje nadzieja dla tych, którzy zdecydują się wrócić do Niego. Te ostrzeżenia przypominają nam, że musimy być duchowo czujni i przygotowani na trudne czasy, które nadchodzą. Powrót Jezusa jest bliżej niż myślimy, a te wydarzenia to znaki, których nie możemy zignorować. Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, potrzebujemy otworzyć nasze duchowe oczy, szukać Boga i być gotowi, bo w każdej chwili proroctwa się wypełnią, a czas na nawrócenie się skończy. Apostoł Paweł w drugim liście do Tymoteusza 3, 1-5 ostrzega o ostatnich dniach, mówiąc: Wiedz, że w dniach ostatecznych nadejdą czasy trudne, bo ludzie będą kochali siebie samych. Będą chciwi, chełpli, pyszni, bluźniercy, nieposłuszni rodzicom, niewdzięczni, niepobożni, bez serca, nieprzebaczeni, obmówcy, bez umiaru, okrutni, nienawidzący tego, co dobre. Jeśli spojrzymy wokół siebie, zobaczymy właśnie to. Stany Zjednoczone, podobnie jak wiele innych narodów, przeżywają czasy moralnego zamieszania, nieposłuszeństwa i odrzucenia zasad Bożych. Znaki są wyraźne: korupcja w rządach, wzrost niemoralności, rosnąca przemoc i oczywiście katastrofy naturalne, które wstrząsają ziemią. Wszystko to wskazuje, że koniec jest bliżej niż wielu się wydaje. Co to oznacza dla nas, jako wierzących? Jezus pozostawił nam jasne wskazówki. Czuwajcie, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. Mateusz 25, 13. Te słowa są pilnym wezwaniem, byśmy pozostali duchowo czujni i nie popadli w obojętność. Świat oferuje nam wiele rozproszeń, ale w tych ostatecznych czasach musimy skupić wzrok na Jezusie. Katastrofy, które widzimy, to nie tylko ostrzeżenia dla świata, ale także dla nas, którzy uwierzyliśmy. Jezus wzywa nas do bycia przygotowanymi, do życia każdego dnia, jakby miał być ostatni, nie z lękiem, lecz z nadzieją i pewnością Jego powrotu.
Jako chrześcijanie nie powinniśmy żyć w strachu, choć czasy są trudne. Mamy obietnicę, że Chrystus powróci, a ci, którzy pozostaną wierni Jego Słowu, zostaną zabrani do Jego obecności. Ale aby to się stało, musimy być gotowi, mocni w wierze, żyjąc w świętości i będąc światłem pośród ciemności. Po wszystkim, co widzieliśmy i przemyśleliśmy, pytanie brzmi, jak powinniśmy zareagować na te znaki i ostrzeżenia? Jak powinniśmy zareagować na huragany, tragedie i trudne czasy, które przeżywamy? Odpowiedź jest jasna. Musimy zwrócić się ku Bogu, nawrócić się i szukać Jego oblicza. Świat jest w kryzysie, ale Bóg w swojej miłosierdziu nadal oferuje nam możliwość powrotu do Niego. Niezależnie od tego, jak daleko upadliśmy, On jest gotów nas przebaczyć. To, czego potrzebujemy, to pokora, nawrócenie i serce gotowe do posłuszeństwa Jego Słowu.